Siema, siema. W dzisiejszym odcinku będziemy oglądać TikToki, czyli TikToker ogląda TikToki. Dobra, zaczynamy. Ej, zarąbista maszyna, ale jak równo w ogóle, jak równo dupnął. Jeżeli chodzi o maszynę i wideo, oceniamy na sześć na dziesięć, sześć na dziesięć, fajna maszyna, maszyna dziesięć na dziesięć, nie? Ej, ja pierdzielę, ale nim rzuca, ej, super symulator. Ej, marzy mi się, marzy mi się takie stanowisko, nie? Kiedyś, kiedyś, kurczę, chciałbym mieć takie miejsce, że sobie właśnie tak, to ale super, normalnie cały latał, kurde, ale jaja. dziewięć na dziesięć, stanowisko dziesięć na dziesięć.
Trzeba się pobudzić.
W takim razie wjeżdża kawusia. Ach, G B S.
Nie no, to nie jest żadna reklama, ale jakbyście G B S-y chcieli ode mnie, e, wiecie, wysłać mi parę kawek, a ja uwielbiam was pić i to bardzo dużo piję kawki G B S.
To wiecie, gdzie uderzać, także w razie czego jestem otwarty na propozycje.
Dime. If you kill a rap, new A P, flood.
Co zrobił z tym?
Water on my butt like a tub. I got my little gun in the club. Don't worry about me, I'm a thug.
Pogrzało go normalnie. Czyli oni wszystko robią na odwrót, tak? Wszystko robią na odwrót, czyli tak, on tutaj zamiast się przytulić, to dźwignię babci założyła, ja.
New A P, flood. Water on my butt like a tub.
O kurde. Dobra, zamiast psa wziąć na smycz, to wziął siebie.
Got my little gun in the club. Don't worry about me, I'm a thug.
I siebie wyprowadził. Kurde, siedemset tysięcy prawie polubień. Ja pierdzielę. To on ma chyba z dziesięć milionów wyświetleń. Sztos. No dobra, to dajemy mu dziewięć na dziesięć. W każdym odcinku będzie jedna dyszka. Jedna dyszka. Jak mi się mega spodoba jakiś film, to dajemy dyszkę. Chodzi, dobra.
No.
Jest ziomek, kurde.
Pokaż, co potrafisz.
Coś nie coś potrafię.
Ja się oszczędzam siły, żeby Najmana dojechać.
A Najmana chcesz dojechać teraz?
Najmana dojedzie.
Ale na, dasz radę Najmanowi?
Dostanie w
Dostaję.
<laughs> Dobry wariat. Czuję, że on Najmana by pocisnął. Gdzie on się respi, o której godzinie? <laughs> Dobre, dobre. Podoba mi się to, podoba mi się. Lodowy prank, okej. Co ona tutaj... Ale o co chodzi? Na, na czym polega ten prank? A, ja pierdzielę. <laughs> Nie, dobra, wygrał, wygrał. dziewięć na dziesięć, dziewięć na dziesięć, jeżeli chodzi o pomysł. Yy, no, śmieszne, śmieszne. Nie spodziewałem się. Dobra, le lecimy. A, o co tu chodzi? Ej, coś tutaj, coś tutaj pójdzie nie tak przy tym odklejaniu. Czy coś tu pójdzie nie tak przy tym odklejaniu? A widzę, że light fail, czyli będzie fail jakiś, dobra. No i co? <laughs> Tak czułem, dobra. B M W. To jest właśnie B M W. Gdyby to było Audi, to by się trzymało. Ten co jest dokokszony, ja pierdzielę. Ten to żyły normalnie nabite, prawie jak ja. Prawie jak ja normalnie. Aaaa!
Mam kartę. No, dała mi kartę.
Z jakiego banku jest ta karta?
A czy ten skroił mu kartę?
Z mBanku.
A co jest teraz na ekranie?
A, ale lipa.
Yy, prawe kilo warzyw w jednym sosie łowić.
<laughs> Co? Jo, ej, fajny filmik. Oceniam osiem na dziesięć.
A powiedz mi, ty byś nie pociągnął mojego żądła?
<laughs>
Co? Nie no, pytam po prostu.
Bo...
Pytam się po prostu.
Ba, zaraz bombę dostanie.
Pytam się po prostu, no. A powiedz mi, ty byś nie pociągnął mojego żądła?
<laughs> Dobry, dobry. dziewięć na dziesięć wykonanie. <laughs> Widać, że to nie jest ustawka raczej, bo ziomek mu tam chciałby już przypierdzielić. I też dziewięć na dziesięć damy ocenę filmu. Mordo, zostaw łapkę w górę. Ten jaki podobny do, do Błońskiego. Ja pierdzielę. Ten Popek, nie? Czarne oczy. <laughs> Ty przywalili. Ja pierdzielę, nie. A pomyślcie sobie, to jest waszej nauczycielki od matematyki auto. Ale macie przewalone. Współczuję. Macie przewalone, cholera. Pomysł y, dwa na dziesięć, słaby pomysł troszeczkę, a y, filmik dziewięć na dziesięć, macie przerąbane. Ty co ty gadasz, że taka drobna laska cholera chłopa robi na, na łapę? To jesteś zdziwieni, co jest grane? Tam pod koszulką to musi być taka para. Ogólnie dziewięć i pół na dziesięć, jeżeli chodzi kurczę o siłę tej laski. Lepiej z katarem nie chodzić do fryzjera, dobra? O fuck! Teraz zauważyłem. O kurde. Ja byłem dzisiaj właśnie u barbera, to <laughs> przerąbane. Pomysł dziewięć na dziesięć. Haha! Na, pra na prawdziwych zawodników się wbił. O kurde, ale dostał. Co ty gadasz? Ale wjechał w niego w ogóle. K O. Ale po pomysł dziewięć na dziesięć. Aha. Ja cię kręcę. To skąd ta woda tam weszła? jeden przecinek dziewięć milionów polubień. jeden przecinek dziewięć miliona. Dobra, dobra, przewiniemy sobie, bo on tam idzie, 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 idzie. Ja pierdzielę, do garażu idzie. Kurde, co za troll! Ej, dlatego ma tyle lajków. On przez minutę szedł, cholera sobie przez cały czas. Ej, dobre, dobre. dziewięć na dziesięć mordo dostajesz ode mnie. Ej, jaki troll. Też się dałem nabrać. Jakby ten klucz pękł, to współczuję. Roz rozumiem, że y, chyba coś się nie chce odkręcić chłopakom. Ja pierdzielę! Szpilki chyba się nie chcą... Nie. Tutaj półoś. Jak, jak go podniosło w ogóle? Bo ten ma taką dźwignię na tym wielkim kluczu. Ej, serio? O nie! Ej, gdyby ten klucz tutaj na przykład zeskoczył mu, to koniec. Po chłopie normalnie. Dostałby tak w jaja. Ja, dziewięć i pół na dziesięć. Normalny kierowca po ośmiu godzinach. Dobra, dobra. Coś w tym jest. Zobaczymy, dobra. I teraz nuta.
Kierowca busa robiący ile? Drugą dobę. <laughs> Jakie oczy! Takie. Wow. Co, Energola tam walnął? Nie, kawusia. Kawusia, jedziemy dalej. No ale to jest niebezpieczne już tak, nie wiem, ja na przykład nie dałbym rady tak długo jechać, nie? Nie, ale to jest prawda, wiele osób tak pracuje, żeby utrzymać rodzinki i tak dalej. Dwie doby i rzeczywiście można tak zasnąć na jawie. Jedziesz po prostu, zamykają ci się oczy, walniesz coś, no i koniec jest. No także przekaz oczywiście. Rozumiem, daję tu siedem na dziesięć. Nie, ale tutaj akurat? Chłop, co ten... Biedny piesek się nie może wy <laughs> wysrać. Boże, nawet porządnie nie mógł wysrać. I jeszcze idzie taki zgięty. Jo, masakra, ale <laughs> wybrał sobie idealne miejsce. dziewięć na dziesięć dla pieska. Pomyślmy nie. Ho! Co dostał bombę. O nie, biedna kaczka.
Wake up to the sounds of the silence that allows for my mind to run around with my ear up to the ground.
O kurde, ale dostał.
I'm searching to behold the stories that I told when my back is to the world that was smiling when I turned.
Nie. Co dostał? Buzi- buziaka dostała. No Jezu, o cholera! Starzy kiedy skończą osiemnaście lat, dobra. <laughs> Wywalenie. <laughs> Plus jeden, dobre, dobre. dziewięć na dziesięć. <laughs> Sypło się kratyn do miski. Co za koty w ogóle? Co? Do miski z kotu. Jaki dowalony kot w ogóle. Czy te podciąganie? <laughs> Dobra, zakończymy tym kotkiem. Dajemy dziesięć na dziesięć. Dzięki za oglądanie. Siema!